Dzień dobry. Bardzo dziękuję za komentarze pod audycją, po audycji o Human Design, o typach energetycznych wstępnej. Dziękuję za inspirujące uwagi, na które chcę tak jakby rozwinąć, bo tam parę wątków rzeczywiście było po łebkach potraktowanych. <laughs> Dosyć duży fragment poprzedniego materiału był o manifestujących generatorach. No tak się składa, że akurat w przypadku generatora to materiały musisz sam zbierać poprzez obserwację. W przypadku projektora dużo trudniej jest materiały zbierać, no bo oni generalnie raczej stronią od ludzi dla własnej higieny emocjonalnej. Również manifestorzy to są osoby, które też stronią od ludzi z tego samego powodu. To na materiale macie to w drugiej części. Natomiast <laughs> manifestujący generatorzy dostarczają sami takich ilości materiału, że to po prostu nie sposób nie wyciągać pewnych wniosków i obserwacji, tak? Bo to są doświadczenia wielokrotnie powtarzające się. Ja też miałem takie pytanie do siebie, dlaczego no akurat to, że połowa rodziny mojej i tej, z której pochodzę, i tą, którą udało mi się współtworzyć, to są może nawet więcej niż połowa, to są manifestujący generatorzy. No to jest powiedzmy random, tak? 40% na 70%, no to powiedzmy jest prawie pół na pół. Powiedzmy to jest rozrzut statystyczny. Natomiast fakt, że przez ostatnich ponad 3 lata zdecydowana większość klientów, z którymi miałem przyjemność mieć do czynienia z racji warsztatów technologii Keshe, to byli właśnie manifestujący generatorzy, którzy dostarczyli mi też potwierdzenia obserwacji innych ludzi z wcześniejszych etapów życia, rodziny, znajomych i dostarczyli mi jakby kolejnych materiałów. Zadawałem sobie pytanie, co się dzieje? I powiem wam, wszechświat jest inteligentny. Wszechświat to jest taka osoba, która sama siebie edukuje.
W momencie, kiedy zrozumiałem odpowiedź na to pytanie związane właśnie z moją rodziną, z tym, dlaczego na przykład nie umiałem znaleźć wspólnego języka i porozumienia z większą częścią mojej rodziny przez dziesiątki lat, a z częścią szło jak po miodzie i maśle. I w momencie, jak to zrozumiałem, zobaczyłem swoją pozycję mojego stosunku do przeszłości w kontekście mojej pozycji, czyli tak jakby odpuściłem sobie pewne sprawy, po prostu. W tym momencie fala manifestujących generatorów zmalała, tak, do pozycji statystycznych, tak, czyli powiedzmy tam 40, 30, 20, 10, jeśli chodzi o typ energetyczny. I teraz coś, czego zabrakło w poprzednim materiale o manifestujących generatorach, mianowicie to, co udało mi się zaobserwować właśnie dzięki tym interakcjom, o których mówiłem przed chwilą. Jest jedna bardzo skuteczna, successful, czyli gwarantująca sukces i to niebywały sukces dla manifestującego generatora, choć słuchacz mógł wysnuć wniosek, że to jest typ no, skazany na brak sukcesu z poprzedniego materiału. No ale to był tylko opis sytuacji życiowej, bez żadnej oceny, bez żadnych głębszych wniosków. Natomiast zetknąłem się, zaobserwowałem bardzo skutecznych i skutecznych w sukcesie własnego życia, we własnej mierze, we własnym spokoju wewnętrznym, we własnym spełnieniu. Przecież o to tu chodzi. Nie chodzi o ocenę innych ludzi, czy ja jestem nerwowy, czy nie nerwowy, czy konfliktowy, czy niekonfliktowy, to nie ma znaczenia. Ważne, żebym ja, manifestujący generator, dajmy na to, czuł się dobrze w swojej skórze, realizował w sposób pozytywny mój nadmiar kreatywności, nadmiar pomysłów, bez robienia sobie piekła w życiu. Także to jest uzupełnienie poprzedniego materiału. I mianowicie, jaka to jest strategia dla manifestującego generatora? Bardzo prosta.
W introspekcji, w rozpoznaniu siebie, tego, co lubisz, co jest najważniejsze dla każdego generatora, co cię spełnia, wybierz sobie pomysł wiodący. Z tych wszystkich genialnego gąszczu pomysłów wybierz pomysł życia, twój cel, co cię spełni, co ci da spełnienie, co ci da szczęście, jaki typ działalności, jaki typ aktywności, coś, co jest tylko twoje. Niech to będzie twój genialny pomysł życia. I on jest twoje idée fixe, jest nadrzędny. Natomiast wszystkie kolejne pomysły, które pojawiają się po drodze, są podporządkowane na rozwój tego najważniejszego. I to jest skuteczne. I znam dwie osoby, i to bardzo dobrze, które mimo właśnie tego chaosu wewnętrznego, który wielu manifestorom robi piekło z życia, ponieważ nie umieją znaleźć tego swojego idée fixe, idei wiodącej, pomysłu po prostu konia, psa przodownika w zaprzęgu na Alasce. Jest pies przodownik, który prowadzi, a reszta idzie za nim, tak, pomaga. I teraz znajdź sobie pomysł przodownika, a reszta pomysłów ma być jak te ileś tam psów w zaprzęgu, które pomaga tobie i ciebie ciągnie, wspiera ten pomysł. I to jest droga geniuszu. To jest cień manifestującego generatora, który w momencie, kiedy ulega chaotycznym wpływom środowiska, wiadomo, ci ludzie mówią to, tamci mówią to, ten film jest o tym, ta książka o tym, ta audycja o tym, ta teoria o tym. Jeden wielki chaos, z którego również część z tych pomysłów poprzez przemielenie tego chaosu informacyjnego, którego dzisiaj jest bardzo dużo, wychodzi ta chaotyczność tych pomysłów, czyli kreatywność rozmywa się w chaos odzwierciedlający chaos zewnętrznego świata. A twoją rolą jest skoncentrować ten twój geniusz, nadmiar energii, ten twój wulkan, który wybucha, na projekt twojego życia, na coś, co kochasz. A pozostałe pomysły są pomocą, uzupełnieniem, doprowadzeniem tego pomysłu do maestrii. Także to jest moja propozycja, też z obserwacji wzięta, bo to przecież ja nie jestem <laughs> manifestującym generatorem i tylko opisuję, co widzę, tak? Wyciągam wnioski, że to się sprawdza, tak? Duża koncentracja sił życiowych, sił kreatywnych na czymś, co jest dla ciebie naprawdę ważne.
I masz wszelkie gigantyczne nadmiary energii, żeby to zrobić z tego coś niezwykłego. Także to jest uzupełnienie materiału poprzedniej audycji o Human Design, o typach energetycznych dla manifestującego generatora. Natomiast było pytanie o manifestorze, bo rzeczywiście tak trochę po łebkach poszło. I teraz tak, generalnie, przepraszam, generalnie aliens, czyli obcy, czyli typy nieenergetyczne. Tutaj ja bym proponował połączyć pewnego typu kropki. Być może zetknęliście się z takim pojęciem STO, STS. STS Service to Self, STO Service to Others. To było kiedyś w materiałach Human nie Human Design, przepraszam, Wingmakers oraz z tego, co pamiętam, to sporo czasu temu w hiperfizyce pani Rajskiej, pana, no nie pamiętam już, no jeszcze o to, wiecie, o co chodzi. Oni sporo materiałów mieli, mają o hiperfizyce. Oni też tych pojęć używali. O, się ekran przywraca. O co tu chodzi? Jakby tak zrobić taką dużą paralelę, taką łącznik, łączenia kropek, bo to dobrze jest obserwować pewnego typu zjawiska od różnych stron. Ci nazywają to STS, ci nazywają to generator, manifestujący generator, ci nazywają, powiedzmy, typ nieenergetyczny, projektor, manifestor, reflektor, a inni to nazywają STO, Service to Others. I teraz spróbujmy to jakoś zrozumieć, o co tu chodzi. No jeżeli generator ma swój silnik i w naturalny sposób kreuje swoje życie z siebie jakby, ze swojej pasji, z tego, co lubi, robi to, co lubi, generalnie nie potrzebuje jakichś specjalnych inspiracji z zewnątrz, bo on ma ten swój silnik, który go pcha. I jakby on wie, co ma robić, wie, czego chce. To w sposób tak jakby konstytucyjny, samokonstruktywny, czyli on jest skonstruowany w naturalny sposób jako STS, Service to Self, czyli służba sobie. To jest jego naturalny stan. Tutaj nie wolno nam oceniać. Tu nie chodzi o oceny, tutaj nie wolno oceniać, to jest opis funkcjonalności danego typu energetycznego. Ponieważ on jest energetycznie integralny.
Zobaczcie, coś się dzieje z tym ekranem. Z gorąca chyba. Przewraca się. On jest w naturalny sposób energetycznie integralny, niezależny. Integralny, to jest dobre słowo. Natomiast tak samo manifestujący generator, to jest to samo w sensie integralności, to są generatorzy, mają silnik, swój własny drive, czyli zasilanie. Natomiast typy nieenergetyczne, czyli aliens, tak, obcy, to jest jakby poprzez ich konstrukcję konstytucjonalną, wewnętrzną konstrukcję otwartości energetycznej, oni jakby z natury, nawet jeżeli w młodym wieku nie mają ku temu umiejętności i predyspozycji, to z czasem są zmuszeni do zwrócenia się w stronę STO, czyli Service to Others, bo oni są po prostu otwarci na innych poprzez właśnie brak definicji w centrach energetycznych. No, znowu zapomniałem tych pomocy naukowych. No ale to za chwilę. Czyli mówiąc tak ogólnie, nadmiar kontaktów społecznych. Jezu, co tu się dzieje? Zobaczcie, temperatura jest taka, że wszystko wariuje. Nadmiar kontaktów społecznych dla projektora i dla manifestora, a dla reflektora to już w ogóle do kwadratu, powoduje, że w przerysowaniu można by to określić w ten sposób, że nadmiar kontaktów z generatorami, czyli z definicjami z zewnątrz, po prostu dewastuje ich. To jest przerysowane, ale to nie jest dalekie od rzeczywistości. Nadmiar, bo umiarkowane kontakty, powiedzmy, nie można powiedzieć, że są dewastujące. O, jeszcze raz mamy to samo. Więc tutaj mamy kompletnie dwa zupełnie inne typy. 70% populacji to są ludzie z energią własną do twórczości, do działania i pozostałe 30% projektor, manifestor, reflektor to są ludzie bez energii, ludzie receptywni, typu lustro, którzy odbijają energię otoczenia, transformują ją w jakiś sposób, bo po to tu są, czyli oni są dla innych. Projektor jest dla jednego generatora w jednym czasie, manifestor jest dla grupy generatorów I ich ducha, ich wspólną, nieświadomą potrzebę zmiany ich środowiska on wypowiada. Dlatego manifestor, teraz parę słów o manifestorze. Manifestor ma właśnie te centra energetyczne, czyli sakrum, czyli no, centrum seksualne, no już mówmy wprost, i serce otwarte, czyli szczytuje na poziomach bazowych energii, tych najsilniejszych, oraz na poziomach uczuciowych, czyli wyczuwa na poziomie serca każdego człowieka, przez to ma dostęp do grup i wyczuwa ich jakby ducha tej grupy. I teraz co jest tutaj strategią dla manifestora? Problemem manifestora jest to, że poprzez tą otwartość i nadmiar bodźców, zwłaszcza emocjonalnych, z którymi najtrudniej sobie poradzić, no bo to jest energia, to nie jest jego energia, to nie są jego emocje, to nie są jego uczucia, tylko po prostu to przychodzi. Ja z tego, co zauważyłem, to dla manifestora wystarczy chwilę wejść na Facebooka, poczytać na parę grup, poczytać parę postów i on już jest zatkany. Tak przypuszczam, no nie jestem manifestorem, nie wiem, ale tak przypuszczam, że on już jest pełen i on już musi to przetworzyć. I teraz ten ekstremalny typ wrażliwości u manifestora powoduje, że on raz na jakiś czas wybucha złością. To jest jego cień. Tak jak dla projektora cieniem jest frustracją, nie cień, frustracja, jest zgorzkniałość, czyli projektor nierozpoznany przez generatorów, czyli nieuznany jakby, tak, że ma dla nich odpowiedź. Nierozpoznany, to jest dobre słowo. Gorzknieje z czasem. Ci ludzie są zgorzkniali. Po prostu. Natomiast manifestor, ten nadmiar bodźców, to u niego się przeradza w wybuchy złości. Zresztą generalnie aura manifestora jest cisnąca. Nie jest tak cisnąca jak w inny sposób cisnąca niż aura manifestującego generatora, bo manifestujący generator to jest jednak serwis do siebie, czyli on swoje sprawy chce, ego sprawy. No, umówmy się, jeżeli on ma wulkan, bramkę manifestacji z centrum sakralnego, czyli seksualnego, umówmy się, bardzo mocno powiązanego ze sprawami ego, tak? I to mu się wyświetla do gardła, no to jaka to jest energia? Egocentryczna, tak? Ja chcę, żebyś zmienił mieszkanie, bo uważam, że powinieneś w ładniejszym mieszkać. No okej, dziękuję, rozważę. I tak dalej, i tak dalej. Uważam, że powinieneś Umyć samochód, bo przykurzony jest. No dobra, jutro umyję. Dzięki za uwagę. To jest egocentryczny, to jest realizacja ego, tak, na zewnątrz. Generator, jak ma samochód, zobaczy, że jest przykurzony, to go umyje. Natomiast manifestor zajrzy przez płot do sąsiada. Sąsiad, umyłem samochód, co się tak lenisz? Do roboty. Bez sensu, nie? Ale dla niego to jest realizacja jego ego na zewnątrz. Natomiast dlatego ta aura jest taka cisnąca. Natomiast manifestor nie robi tego z ego. Manifestor robi to z STO, Service to Others, czyli szczytując emocjonalne, uczuciowe, no powiedzmy potrzeby i pragnienia pewnej grupy ludzi, on wyraża ich pragnienie manifestacji, czyli on to robi dla nich. Też ma aurę cisnącą, z tym, że to jest zupełnie innego typu nacisk. To jest taki nacisk, bym powiedział, jakby to powiedzieć, nacisk taki motywujący. O ile MG to jest nacisk narzucający, czyli tak jakby wbrew, cisnący twoją wolną wolę, to nacisk manifestora nie ingeruje w twoją wolną wolę, tylko tak jakby motywuje cię, czyli tak jakby troszkę podnosi cię do góry, tak? Czyli tak, słuchaj, może tak byśmy zrobili. A co by było, gdybyśmy tak zrobili, gdybyś tak zrobił? On cię motywuje, podnosi. Czyli to nie jest wbrew twojej woli, tylko to jest propozycja po prostu. Coś, co rozwija, nie coś, co zamyka, ciśnie cię, nie pal, bo to szkodzi. Zaraz, zaraz, o co tu chodzi? Tylko zróbmy to tak i tak. Także to jest rozwinięcie tematu manifestora. Także bardzo dziękuję za komentarze. Dzisiaj krótko, bo wczorajszy materiał był bardzo wyczerpujący. Znaczy długi był, nie był wyczerpujący. Gdyby był wyczerpujący, to dzisiaj tego materiału by nie było. Myślę, że oba razem dopiero ten temat jakoś wysycą, tak? Serwis, służba sobie, służba innym, wynikająca tutaj bez oceny. Tutaj nie ma ni lepsze, gorsze. To po prostu to jest przejawienie, tak?
Planeta Ziemia jest planetą generatorów. To jest ich miejsce, to są Ziemianie, to jest ich, oni tu sobie po swojemu cieszą się swoim życiem, robią to, co chcą, robią to, co lubią i spełniają się w tym. Natomiast typy nieenergetyczne nie są w stanie nadążyć za nimi, bo nie mają tej energii, nie mają tej motywacji pracy dla siebie. Oni są bardziej do zmiany tych warunków, które tu panują obecnie. Co jest ciekawe, twórcy Human Design, no ten system ma już tam z 30 lat, przeanalizowali tysiące horoskopów z kilkuset lat wstecz i zaobserwowali, że projektor jako typ nieenergetyczny pojawił się 1780-1790, czyli koniec XVIII wieku. Czyli to jest zupełnie nowy typ energetyczny i według nich to jest, bo manifestor był zawsze. Manifestor to był człowiek, który przewodził coś w stylu szamana, w stylu wieduna, szeptuchy. Ktoś, kto jest w cieniu społeczności, ale z kim wszyscy się liczą. Jak jest jakiś problem, to walą do niego, bo on będzie miał odpowiedź. To jest człowiek, który jest na pograniczu wioski, na pograniczu kilku wiosek, spokojnie se żyje, robi swoje. Jak ktoś ma problem, to idzie do niego. Oni byli zawsze. Oni mieli wpływ na losy kultur, cywilizacji właśnie poprzez wyrażanie zbiorowej intencji. Wiecie co? Taki kawał tam do tego brodu, czy tam mielizny na rzece jeździcie z tym serem, z tym mlekiem, czy tam z tym zbożem. Zbudujcie tu most. Wiesz, dawno już myśleliśmy o tym, kurczę, a ty masz łeb. Dawaj, budujemy most. No co będziemy konie gonić tam gdzieś daleko. Przykładowo, to byli członkowie społeczności, którzy wyrażali ducha społeczności dla poprawy wspólnego życia. Tak? Oni po prostu mieli dostęp do, poprzez swoją empatyczność, swoją wrażliwość, mieli dostęp do potrzeb zbiorowości. Natomiast projektor pojawił się około 220 lat temu, 200 lat temu, jako zupełnie nowy typ energetyczny właśnie na czasy tranzytu, na czasy przemiany paradygmatu życia społecznego, z paradygmatu wyzysku, walki lepszy, gorszy, hierarchii dziobania, na wodniczą współpracę, równość, ducha równości, ducha wolnej energii, ducha oświecenia, tak? Duchu wodnika, duchu nowoczesności. I tutaj jego rola jest, dlatego ich jest tak dużo, tak? 20% to jednak sporo. Manifestor jest 7-8. Poprzez wpływ na konkretnych generatorów ta zmiana się odbywa, tak? Także dziękuję za komentarze. Proszę o kolejne i pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.